Cześć, witam wszystkich na kanale po miesięcznej przerwie od wrzucania filmów. Choć z nagrywaniem dźwigów nie zrobiłem przerwy, to i tak postanowiłem, że mój kanał odpocznie od nowych materiałów, gdyż planuję go co nieco zmienić. Od początku przyszłego tygodnia kanał powróci na pełnej z aktywnością, natomiast przede wszystkim pojawi się na nim coś nowego, a mianowicie dwie nowe, tak naprawdę powiązane ze sobą serie z wind, ponieważ nazwy będą do siebie podobne, a zależeć będą one od rejonu, z jakiego będą dźwigi, a będą one nosiły nazwę Windy na Mazowszu i Windy na Pomorzu. Jako pierwsza swoją premierę będzie miała seria Windy na Mazowszu, której głównym plenerem będzie tradycyjnie Warszawa. Lecz jak sama nazwa wskazuje, będą również czasem inne miasta położone w województwie mazowieckim. Pierwszy odcinek będzie miał premierę już w piątek czwartego października o godzinie dwudziestej i jak na razie pierwsze odcinki będą z Warszawy. A jaka dzielnica pojawi się w pierwszym odcinku? O tym już w wyżej wspomnianej dacie. No ale co z drugą serią Windy na Pomorzu? Otóż jej głównym plenerem będzie Trójmiasto, lecz czasem miasta spoza niego, położone oczywiście w województwie pomorskim. Premiera pierwszego odcinka będzie miała miejsce tydzień po Windach na Mazowszu, a dokładnie jedenastego października o godzinie dwudziestej. Oczywiście na razie nie zdradzam szczegółów na temat pierwszego odcinka. No to co? Pozostaje tylko oczekiwać. W tym filmie to by było na tyle, tak więc do zobaczenia już za tydzień. Cześć!